Witajcie, kochani. Taki temat, który pojawia się w wielu różnych ekspresjach, które na pewno spotkaliście, związany z wyjściem z Matrixa. Jak wyjść z Matrixa? I tak sobie myślę, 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 rozmawiam ze znajomymi, obserwuję, czuję i tak sobie to się chcę wyrazić. Bo dla mnie tak zwane wyjście z Matrixa to jest pewien rodzaj poukładania się w sobie. Co mam na myśli? Ja bym powiedział, że wyjście z Matrixa to tak naprawdę nie dotyczy czegokolwiek na zewnątrz. W ogóle. W ogóle nie dotyczy rządu, opresyjnych tendencji, czy w ogóle jakichś tam działań, które są kontrolujące. To nie ma w ogóle znaczenia w kontekście wychodzenia z Matrixa. To, co jest najbardziej istotne w tym tak zwanym wychodzeniu z Matrixa, to jest wyjście ze swojego ego umysłu, który ma tendencję do tego, by kontrolować, porównywać, mierzyć, określać, co jest dobre, a co złe dla innych <laughs> i tak dalej, i tak dalej. To my tutaj w głowie, w swoim myśleniu, w swoim pudełkowym myśleniu wkładamy się w różnego rodzaju ramy, różnego rodzaju ograniczenia, różnego rodzaju obrazy, które tak naprawdę potem nas zaczynają krępować, a my zaczynamy w sposób taki, widząc na zewnątrz problem, tak zwany problem, czy przyczynę, zaczynamy z tym dealować, zaczynamy z tym jakoś coś robić. A to wszystko tak naprawdę jest wewnątrz, w tym naszym ego, umyśle, który ma swoje różnego rodzaju tendencje, które mają pewne cechy, które my określamy jako niewspierające. I tak długo jak my gdzieś jesteśmy w tym swoim ego umyśle i próbujemy swoje oświecenie, swój rozwój zmierzyć, porównać, określić, wyetykietkować, no właśnie czymś, co ma całkowicie inne zadanie, <laughs> inne przeznaczenie. To tak długo jak my chcemy tym swoim ego umysłem to tworzyć, to my, można powiedzieć, sami tworzymy tak zwany dla siebie ego matrix. Więc czy to jest w systemie jakimkolwiek i tak dalej, to my możemy tworzyć tym naszym rozkminianiem, tym wyjaśnianiem duchowych spraw swoim ego umysłem, tworzyć taki, można powiedzieć, krępujący, pudełkowaty Matrix duchowy. Wsiorybka. Czy ten matrix materialny, fizyczny, czy ten matrix duchowy, to i tak pochodzi z tego naszego ego umysłu, który ma swoje tendencje, no właśnie, powtórzę jeszcze raz, takie, które dzielą rzeczywistość, mówią my, wy, porównują, kto jest w 5D, kto jest w 3D, kto jest bardziej świadomy, przebudzony, a kto jest nieprzebudzony. Te wszystkie tendencje tak naprawdę wpłyną z tego naszego, no właśnie, umysłu, który jego zadaniem jest, można powiedzieć, na tym poziomie fizycznym sobie radzić praktycznie z rzeczywistością. Czyli te techniczne różne rzeczy są wspierające i są używane poprzez logikę, poprzez wyciąganie wniosków, różnych, można powiedzieć, kwestii związanych z matematyką, z obliczeniami, z umiejętnościami, które mają nam służyć i wspierać w tym codziennym naszym pobywaniu tu na tej ziemi. Ale to jest ten poziom taki, powiedziałbym, praktyczno-ziemski, który ma tylko w sobie ten charakter takiego technicznego działania. O wiele głębszym postrzeganiem i życiem w nas jest coś, co się przejawia przez uczucie. Jeszcze zanim do tego nawiążę, to jest tak, że ten ego umysł bardzo wykorzystuje mentalne konstrukcje, mapowanie rzeczywistości i tak dalej. I podsycane to jest hormonalnymi reakcjami na różne sytuacje. Dlatego cały ten matrix, wszystkie te pola matrixa fizycznego, materialnego i duchowego są podsycane emocjami, emocjonalnością, hormonami, energią dokarmiamy coś, co i tak ma w sobie charakter ulotności. To, co płynie z naszych esencji, to uczucie jestem. Ono jest, jak już nieraz mówiłem, jak woda płynąca, jak rzeka, jak wiatr. I tam nie ma lęku, tam nie ma podziału, jest jedność, jest tam po prostu naturalność w tym, że świat nie jest dualny, tylko jest przepływem energii, która się chce równoważyć w różnych swoich odsłonach, gdzie ego, umysł coś zacisnął i ona i tak w pewnym momencie to wahadło pójdzie w drugą stronę i nas wymiecie. Więc cokolwiek ego, umysł chce zatrzymać, przywiązać, zbudować, i jakikolwiek obraz w rzeczywistości, to prędzej czy później on będzie się kruszył, ale robi się wszystko, żeby dokarmić hormonalnie, emocjonalnie jakieś obszary, by coś istniało. I tak wygląda cały czas ten świat, który przeradza się w różnego rodzaju sytuacje wojenne, napięciowe w nas. I w momencie, kiedy odkrywamy, że on ma swoją rolę, to jest taka warstwa bardzo, można powiedzieć, hormonalno-mentalna, która ma w sobie charakter ulotności. I zaczyna się wyłaniać to uczucie jestem, to ta rzeka, ona, można powiedzieć, spotyka się z różnymi wyzwaniami, ale tam nie ma lęku. Nie ma tam takiego myślenia, takiej tendencji, takiego bycia w tym, że coś może mnie zniszczyć, czy mnie nie wspiera, bo tego uczucia jestem, wszystko jest wspierające, wszystko mi służy, wszystko mnie prowadzi ku jeszcze lepszemu, głębszemu, rozszerzającemu się przepływowi mojego jestem w życiu. I ta woda, jeżeli jest pozornie zastawiana jakimiś ego kamieniami w swoim korycie, to i tak znajdzie swoją drogę przejścia, by się wyrażać. Dlatego ten ziemski świat, to bycie tu na tej ziemi jest pełne różnych wspaniałych wyzwań, które nas wszystkich po prostu stymuluje do tego, żeby właśnie jeszcze bardziej wysubtelnić w czułości dla siebie, w tym przepływie, bo choćby nie wiadomo, jakie były przeszkody, to i tak znajdziemy taką, można powiedzieć, drogę do tego, by wyrażać się w tym uczuciu tego, kim jesteśmy. Tak więc, kiedy myślimy o tym, by wyjść z Matrixa, czy to tego materialnego, czy tego duchowego, który opiera się tylko na tej konstrukcji naszego ego umysłu, to nie jest praca, działanie wysiłkowe na zewnątrz nas. To jest tylko w naszej obecności, w naszym byciu, tym, kim jesteśmy. Na ile sobie pozwalamy na ten przepływ Na ile jest tak, że my krępujemy się różnymi przekonaniami, które tak naprawdę nas zabierają z tego tu i teraz, bo rozkminiamy przeszłość, szukamy lepszej przyszłości, a to uczucie jestem jest zawsze, można powiedzieć, przejawiające się w obecności czułej w tu i teraz. Tak więc każda walka z Matrixem, każde wychodzenie z Matrixu tworzy w nas jeszcze większy Matrix w kontekście właśnie tych naszych zachowań. Więc te wszystkie rozkminy tylko podtrzymują go, ale sobie myślimy, okej, ja wychodzę, wychodzę, wychodzę. Wiecie, i nawet można byłoby się odizolować od tych wszystkich systemowych rzeczy i być takim niezależnie energetycznie, to i tak możemy być w klatce swojego umysłu, w pudełku, które tak naprawdę nas ogranicza w tym, by wyjawiać, przejawiać, wyrażać to swoje uczucie jestem. I to jest dla mnie niesamowite, to dostrzeżenie tego wszystkiego, by pozwolić sobie właśnie na to bycie uczuciem Boga w ciele.